Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak tanio mieć dziecko. Troszeczkę media nas straszą, także czasami gdzieś jakiś nacisk społeczny na to, żeby mieć strasznie dużo, zanim najpierw się zdecydujemy na dziecko. A wydaje mi się, że wcale tak nie musi być. Nie trzeba mieć domu, dwóch samochodów, odłożonych 100 tysięcy na koncie, żeby można było się na dziecko zdecydować. I warto brać to pod uwagę, warto szukać takich rozwiązań, które pozwolą nam troszeczkę spokojniej, z mniejszym takim patrzeniem trochę na te finanse zdecydować się na dziecko. I ja nie mówię tu o tym, że kompletnie nie mamy za co żyć. Chodzi o to właśnie, żeby nie trzeba było myśleć o tym, że trzeba mieć to, to i to oraz jeszcze tyle i tyle, żeby w ogóle myśleć o tym dziecku. Ważne, żeby mieć stabilną pracę, z której jesteśmy w stanie się utrzymać, jesteśmy w stanie troszeczkę mieć nadwyżki, tak? Na razie może zużywamy to na jakieś przyjemności, ale nie trzeba też mieć, nie wiem, wolnego 1000, 2 lub 5 miesięcznie, żeby o tym dziecku myśleć. Są też sposoby na to, żeby ten pierwszy czas starań, ciąży, czy te pierwsze lata życia, czy miesiące życia były zdecydowanie mniej odczuwalne dla portfela. I w tym momencie mam dla Was troszeczkę takich kilka porad, kilka swoich spostrzeżeń, swoich sposobów na to. Ja w ogóle bardzo się cieszę, kiedy na przykład idę do Rossmanna i się mnie pytają, czy mam kartę, tą Rosnę, taką właśnie dla osób, które wydają pieniądze na produkty dla dzieci. Ja mówię, że nie, bo nie mam takiej potrzeby. Jak to? No tak. Mleka nie kupuję, przecierków nie kupuję, pieluch nie kupuję, więc właściwie co ja mam tam kupować, żeby to jeszcze się opłacało mieć tą kartę i tam ją pokazywać. Także no właśnie, to jest taki zbiór sposobów, z których warto skorzystać, żeby tanio mieć dziecko. A żeby mieć dziecko, najpierw trzeba się o nie postarać i poleca się wtedy przyjmować na przykład kwas foliowy. Kwas foliowy, który znamy pod taką popularną nazwą, bywa 2-3 razy droższy od tego samego produktu w tej samej dawce z marki aptecznej. Warto się tym zainteresować i zapytać. Być może w niektórych aptekach zdobędziemy kwas foliowy zdecydowanie taniej. Podobnie jest z witaminami. Warto się zainteresować, poczytać skład, porównywać i nagle okaże się, że te same tabletki, ta sama ilość tabletek z tym samym praktycznie składem, jedna kosztuje 20 zł, druga 40. Także tutaj warto jest porównywać i sprawdzać. No i też trzeba pamiętać, że witaminy łykane w tabletkach to jest bardzo mały udział całego naszego zapotrzebowania, ponieważ one się słabo wchłaniają i zdecydowanie lepiej nadrabiać dietą, tak? Skupić się na tym, żeby ta nasza dieta była bogatsza, bardziej wzmocniona i wtedy też może wyjść to z korzyścią i dla zdrowia, i dla portfela. Jeżeli chodzi o ciążę, to największymi wydatkami chyba są wizyty u lekarzy i badania i ja jednak namawiam, żeby korzystać, upierać się przy tym, żeby lekarz czy położna oraz potem poród, pobyt w szpitalu były to oparte o NFZ, o Państwową Służbę Zdrowia. Można sobie pomóc, żeby nie trafić, nie wpaść w jakąś loterię i tutaj nie trafić na kogoś słabego. Można skorzystać na przykład z białej listy ginekologów, z portali, które oceniają lekarzy, zapytać się na forach internetowych, jaki lekarz jest dobry, czy trzeba na niego długo czekać na przykład, jaki jest w obejściu, jaki jest do prowadzenia ciąży i wtedy można sobie wyrobić opinię i zdecydować się na kogoś, kto poprowadzi naszą ciążę za darmo, ale i satysfakcjonująco dla nas. Tak samo z porodem. Jeżeli chodzi o szukanie szpitala, w którym chcemy rodzić, to polecam stronę Gdzie Rodzić Info i tam można dostać naprawdę mnóstwo informacji i można przygotować się także do tego bardzo dobrze. Ja tam sprawdzałam szpitale także pod kątem statystyk, ponieważ są tam pokazane statystyki na przykład cięć cesarskich czy znieczuleń zewnątrzoponowych. Ja byłam bardzo zainteresowana tymi cięciami cesarskimi, ponieważ córkę rodziłam cięciem właśnie. To było nagłe cięcie i zależało mi na tym, żeby trafić do szpitala, w którym będę mogła syna urodzić naturalnie, ponieważ nie miałam medycznych wskazań do tego, a zależało mi na tym, żeby mieć wsparcie, żeby rodzić naturalnie. I udało się. Trafiłam do tego szpitala, do którego chciałam. Wszystko było dobrze. Oczywiście też byłam przygotowana na pewne rzeczy, ponieważ obczytałam fora, także tutaj byłam spokojniejsza troszeczkę i pewne rzeczy mnie nie zdziwiły w tej kwestii. I na pewno moja ciąża była w ten sposób zdecydowanie tańsza, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Jeszcze w ciąży, co nas bardzo interesuje, to jest wyprawka. I wyprawka praktycznie cała może być po kimś używana, czy wózek, wanienka, łóżeczko, ciuszki, zabawki, to wszystko może być używane. Dzieci naprawdę nie zużywają tego tyle, <laughs> ile jest produkowanych wręcz. Te rzeczy się nie niszczą, te rzeczy wytrzymują naprawdę dużo i warto się na to zdecydować. Jedyne właściwie wydatki, które trzeba ponieść na początku, które warto kupić nowe lub używane, ale z bardzo sprawdzonego źródła, nie wiem, z rodziny albo bliskich przyjaciół, to jest fotelik samochodowy. To bezwzględnie musi być bezpieczne, i sprawdzone i niestety tutaj na pewien pułap finansowy trzeba się przygotować. Jeżeli chodzi o wózek, już niekoniecznie można zakupić naprawdę bardzo dobre wózki w niewysokiej cenie, a jeszcze te same wózki używane też świetnie się sprawdzą. Dwoje, troje dzieci umieją przyjechać w takim wózku bez najmniejszego problemu i tutaj naprawdę warto się na to zdecydować, zainteresować, bo szkoda pieniędzy po prostu. Tym bardziej, że takie wózki sprawdzone już też wiemy, jak się zachowują, a kupując coś nowego, no już niekoniecznie. Także tutaj jak najbardziej warto się na to zdecydować. Jeżeli chodzi o ubranka, to tym bardziej. Naprawdę jest tyle w świetnym stanie, praktycznie nieużywanych, że tylko rozglądać się po jakichś forach, po Allegro. Zresztą na Allegro też warto kupić testy ciążowe, są zdecydowanie tańsze niż takie sklepowe. Na przykład w cenie jednego sklepowego można kupić sobie 10. To tak przy okazji, jako kolejny taki hak oszczędnościowy. Allegro jest świetnym sposobem na znalezienie jakichś promocji, jakichś okazji na ubranka. My na przykład w rodzinie mamy takie worki całe z ciuszkami, worki do przechowywania odzieży, chyba ze 4 czy 5, w których są ubranka dla dzieci. Po mojej córce czy po bratankach, po córce kuzynki i one czekają na następne dzieci i także my z nich korzystamy, także przez całe lata te ciuszki mogą się przydawać i naprawdę, jeżeli chcemy sobie coś kupić, to raczej w formie fanaberii, tak, niż że koniecznie naprawdę musimy mieć nowe. Także to jest w kwestii wyprawki. Trzeba pamiętać o tym foteliku. Potem chyba następna rzecz, którą warto kupować nową, to są buciki. Buciki dla dziecka chodzącego. To już jest też troszeczkę większy wydatek. Warto je kupić nowe. Nie wiem, czy koniecznie trzeba wydawać 200 zł na taką parę, ale warto zwrócić uwagę, żeby były porządnie wykonane, żeby miały skórzaną wkładkę, żeby dziecko, stawiając te pierwsze kroczki, nie wyrobiło sobie jednak tego szkieletu na później, tak żeby miało to zaszkodzić. Także tutaj warto na to zwrócić uwagę. No ale to właśnie mówię o wydatku, który się przydaje gdzieś koło roczku, może 10 miesięcy dziecka, także naprawdę przez te pierwsze miesiące nie trzeba praktycznie nic kupować. Dalej, jeżeli chodzi o kosmetyki, to ja jestem zwolenniczką minimalizmu kosmetycznego i my właściwie wystartowaliśmy z mydłem w kostce, którego chyba nie używaliśmy wcale, oraz z olejem kokosowym. Ten olej kokosowy dodawaliśmy do kąpieli małego. Potem jeszcze zakupiłam taki duży płyn do włosków i do ciała z pompką, ponieważ taki się przydaje na przykład przy przemywaniu dziecka pod umywalką, przy przewijaniu albo do mycia włosków. Ja nie wiedziałam, czy dziecko będzie miało włoski, nie kupowałam wcześniej i dobrze.
I tak naprawdę nie trzeba kupować, nie wiem, oliwki, zasypki, emolientu, kremu z cynkiem, takiego, siakiego, naprawdę nie trzeba. I można sobie poradzić z bardzo małą ilością kosmetyków, nie trzeba na to wydawać jakichś strasznych ilości pieniędzy. Warto sobie poczytać o składach, na przykład na blogu Sroka o, która Sroka pisze o kosmetykach, o ich składach, właśnie poleca, robi porównania i tam warto doczytać, na co warto wydać pieniądze, a czego naprawdę nie warto kupować. Polecam zainteresować się i naprawdę zdecydować na takie minimum, konieczne minimum, ponieważ no, wiele rzeczy się po prostu nie przydaje, traci, no i bez sensu dziecka oblepiać taką ilością kosmetyków, ponieważ ono ma perfekcyjną skórę i naprawdę warto jest utrzymywać tylko ten stan. To kosmetyki. No i właśnie, i przechodzimy chyba w największe oszczędzacze pieniędzy, czyli pierwsza rzecz, karmienie piersią. Warto się zmotywować do tego, nastawić, że będziemy karmić i w razie czego być przygotowanym do inwestycji w formie zaproszenia doradcy laktacyjnego do domu, jeżeli są jakieś problemy. Ponieważ na dłuższą metę to karmienie piersią nie dość, że jest oszczędzające naprawdę setki, tysiące złotych wręcz, to także jest wygodne i dziecku jest też lepiej blisko nas. Także tutaj jest ogromna oszczędność pieniędzy i jeżeli ktoś poszukuje jakiejś motywacji do karmienia piersią, to też to jest zdecydowany punkt za. Karmienie piersią jest całkowicie darmowe, jest najlepsze dla naszego dziecka. Nie wiem, jak długo każdy by się zdecydował, to jest forma indywidualna. Ja jeszcze karmię, mały ma prawie 11 miesięcy. No i nie wiem, kiedy skończę, bo on jest ssakiem. <laughs> Myślałam, że będziemy kończyć koło roczku, czy to się uda? Nie wiem, zobaczymy, ale wiem, że oszczędzam przez ten czas naprawdę ogromne ilości pieniędzy. Warto o tym pamiętać. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o karmienie, to przy wprowadzaniu nowych produktów trzeba pamiętać, że nie powinno się wręcz wprowadzać nowych produktów przed skończeniem 6 miesięcy życia. Już WHO, Światowa Organizacja Zdrowia, o tym bębni od pewnego czasu. Naprawdę nie warto. Bardziej zaszkodzimy tak długofalowo naszym dzieciom, niż tutaj w czymkolwiek sobie, nie wiem, poprawimy sytuację, czy nie wiem, polepszymy. Naprawdę też nie trzeba się jakoś ścigać. Tutaj warto poczekać do tych 6 miesięcy, to już jest jedna oszczędność, a druga rzecz, nie decydować się na podawanie dziecku papek ze słoiczka. Można dziecku albo zastosować karmienie BLW, czyli karmienie które dziecko samo sobie podaje do buzi, albo nawet karmić dziecko, ale domowymi potrawami. Naprawdę jest tyle pomysłów, tyle przepisów obecnie na coś takiego, że nie ma co się bać, tylko trzeba sobie troszeczkę tylko poczytać i już te pomysły będą. Wystarczy pamiętać, że można ugotować choćby zupę, czy jakieś mięso, warzywa i nie doprawić, nie posolić na przykład sobie, tylko najpierw właśnie odłożyć jakąś tam maleńką porcję dla dziecka i wtedy dopiero doprawiać dla reszty rodziny. I to wystarczy. I oszczędności na tym są po prostu niesamowite. Naprawdę, to można kupować warzywa bio i eko z dobrych źródeł i tak i tak one są droższe, a i tak wyjdzie zdecydowanie taniej niż kupowanie słoiczków, więc tutaj warto się tym zainteresować i to jest na pewno kolejna rzecz, która bardzo, bardzo oszczędza pieniądze. Następna jest dla bardziej zmotywowanych, ponieważ jeszcze się nie przebiła ta forma pieluchowania tak bardzo, ale z całego serca bardzo serdecznie polecam wielu pieluchowanie. Używanie pieluszek wielorazowych to jest koszt na początku, ale ten koszt potem się pięknie rozkłada i naprawdę już koło szóstego miesiąca życia naszego syna wiedziałam, że już nam się zwróciły wydatki. Koszty prania nie są jakieś strasznie wielkie, naprawdę to nie jest nic przerażającego, a oszczędzamy i ekologicznie, i zdrowotnie, ale także właśnie ekonomicznie bardzo, ponieważ jeżeli pierwsze 6 miesięcy życia pozwoliło nam na zwrócenie sobie pieniędzy, które wydaliśmy wcześniej na pieluchy, to jeszcze przez, nie wiem, kolejny rok mamy praktycznie tylko i wyłącznie te nikłe koszty prania. Więc nie wiem, może jeszcze miesiąc dłużej, jeżeli byśmy to tak skumulowali, jeszcze miesiąc dłużej by się nam zwracały te koszty. A jeżeli myślimy o następnym dziecku, to już nie kupujemy kolejnej wyprawki, tylko mamy już te pieluchy, które zakupiliśmy przy pierwszym. Także tutaj naprawdę wtedy koszta są praktycznie zerowe i także pieluchy można czymś zamienić. Nie trzeba kupować pampersów, nie trzeba szukać promocji, tylko po prostu mieć pieluszki wielorazowe i sobie spokojnie z tym poradzić. Ja